Zostały nam do zrobienia jeszcze hamulce, słuchajcie, z przodu. Z przodu hamulce w Zecie są tarczowe, mamy do zrobienia zaciski. Co to są zaciski? Zobaczcie na dół, mamy takie fajne puzzle. To jest zacisk. Ten zacisk jest złożony z dwóch części, skręca się go śrubami, więc jeżeli go skręcimy, będzie wyglądał mniej więcej w taki sposób. I jak to działa? Słuchajcie, działa to mega prosto. Tu mamy naszą tarczę, musicie sobie niestety wyobrazić. Tu jest nasza tarcza hamulcowa, do tarczy hamulcowej jest dokręcone koło. Więc całe to się nam tutaj obraca, tak? Musimy to zatrzymać, no nie możemy pozwolić, żebyśmy wjechali w ścianę. Więc co musimy zrobić? Tutaj w tym miejscu wchodzi nam nasz przewód hamulcowy, naciskamy na hamulce i dociskamy tymi oto tłoczkami do tarczy hamulcowej. Oczywiście działa to dwustronnie. Z obydwu stron te tłoczki dostają ciśnienie i robią pyk, naszą tarczę hamulcową chwytają. Oczywiście nie chwytają nam tutaj na pogołej blasze, bo byśmy, że tak powiem, brzmieli jak pociąg, czyli piszczeli na całej długości. Tylko mamy coś takiego, co nazywa się klockiem hamulcowym. On jest zamontowany w tym miejscu. Oczywiście z obu stron mamy takie oto piękne klocki. W środku pomiędzy nimi obraca się tarcza. To powoduje, że samochód możemy zatrzymać, naciskając, dociskamy, blokujemy tarczę. Oprócz tego musimy oczywiście całe te nasze ładne, że tak powiem, tłoczki, cylinderki uszczelnić. Do tego są specjalne gumki. Tutaj jest taka fajna przestrzeń, jest taka specjalna gumeczka, która uszczelnia nam ten tłoczek w naszym cylinderku, w naszym części zacisku i ładna osłonka przeciwpyłowa, żeby literalnie od tego pyłu, który nam będzie się z tych okładzin wytwarzał, nie zaciął się nam ten tłoczek w zacisku. Jak widzicie, nie jest to konstrukcja z kosmosu, jest to konstrukcja bardzo prosta. Ciśnienie do tłoczków, do cylinderków na nasze okładziny szczelne. Łapiemy tarczę hamulcową i samochód stoi. To co? Składamy to, bo auto musi wyjechać. Słuchajcie, chcielibyśmy się z wami wreszcie spotkać. A robota, jak widzicie, idzie, cały czas idzie, ale jeszcze troszkę jej zostało. Proszę Państwa, wracamy do punktu wyjścia. Dzisiaj robimy rzecz, od której zaczynaliśmy, od której to wszystko w ogóle się zaczęło, czyli sworznie. Sworznie są zablokowane, są zamontowane. Trzeba je zamontować teraz, proszę Państwa, na naszych kolumnach MacPhersona. Pewnie pamiętacie, jakie były piękne i rdzawe i tak dalej. Żeby je zamontować, potrzebujemy naprawdę potężne, fajne śruby. Mamy tutaj takie. Bierzemy, wstępnie sobie je przykręcimy.
Żeby taki sworzeń zamontować na kolumnie, jak widzicie, cały samochód się na tym opiera. Musimy to zrobić z odpowiednią siłą. Nie możemy tego, wiecie, palcami dokręcić, tak? I w tym momencie wchodzi nam klucz dynamometryczny. Klucz dynamometryczny jest to takie narzędzie, które pozwoli nam dociągnąć do śruby z odpowiednią siłą. Oczywiście musimy sprawdzić, co to za siła. W tym wypadku te śruby według serwisówki Datsuna to 53 do 72 FTLB, czyli stopa na funt. Mamy oczywiście przelicznik stop na funty na newtonometry. Nasz klucz operuje w newtonometrach. Patrzymy, sprawdzamy. Dla naszego zakresu maksymalnie w granicach gdzieś 100 Nm damy 90, spróbujemy to dokręcić. Żeby ten klucz uruchomić, musimy go odkręcić, musimy go ustawić. Jeżeli będziecie chcieli, że tak powiem, posłuchać, jak się to ustawia, jak się to robi, to bardzo chętnie dla Was taki film możemy stworzyć. Dajcie nam znać w komentarzach. Bardzo chętnie, że tak powiem, z Wami wytłumaczymy jego zasadę. Klucz sobie zaciągamy, zakładamy odpowiednią nasadkę i tak długo dokręcamy, aż nasz klucz cyknie, oznajmiając, że to już. I nie będzie to praca łatwa. Piękny, słyszalny dźwięk. Mamy to zaciągnięte mocą 90 Nm. Niektórzy by powiedzieli dokładnie tyle, ile, albo podobnie, ile miata ma na silniku, tak? Czyli tyle, co mikser do kawy. <laughs> Jedziemy drugą. O, jest ładny opór. Pyk. W ten sposób zaciągamy wszystkie ważniejsze śruby. Musimy mieć zawsze przed sobą specyfikację, musimy ten klucz posiadać i nie próbujcie dokręcać śrub na zawieszeniu w ważnych miejscach na oko. Na oko to chłop umrzył, jak się u nas mawia. Dokładnie tak samo jak robiliśmy przy sworzniach, tak samo robimy przy zaciskach hamulcowych. To jest jedna z fajniejszych w ogóle rzeczy, wiecie, w składaniu samochodu. Zakładamy sobie zacisk hamulcowy. Mieliśmy te zaciski wymieniać na większe, natomiast problem jest taki, że większe nie kryją nam się pod felgami, najprościej mówiąc, więc musimy w ogóle przerobić cały układ hamulcowy, żeby te nowe zaciski czterotłoczkowe założyć. Dlatego właśnie zrobiliśmy sobie renowację tylko tych oryginalnych dwutłoczkowych zacisków. Tak samo jak poprzednio na naszym kluczu 90 parę newtonometrów, bo takie mamy wskazania i musimy to elegancko dociągnąć.
Mówiłem o tym, że okładziny ścierne, inaczej mówiąc klocki hamulcowe, łapią nam tarczę. Zobaczcie, tarcza przesuwa się w środku, kiedy koło się obraca. Jeden, drugi, tu są nasze cylinderki. Z tej strony dochodzi nam płyn hamulcowy. Jak widzicie, jeżeli ściągniemy nasze klocki na tarczę, no to samochód się zatrzyma. To tylko w ramach uzupełnienia, żebyście widzieli, jak wygląda założony zacisk już na tarczy hamulcowej. Dzień dobry. Zmierzamy do końca naszej podróży. Moment. <laughs> Polski spindle.